Proszę Państwa, ja mam być tutaj trochę konferencjerem. Jak mówi stare powiedzenie, dobry konferencjer jest jak biustonosz. Niby niepotrzebny, a jak ładnie wszystko trzyma. Więc jeżeli mi się to uda, będę bardzo szczęśliwy. Gdybym opowiadał jakieś dowcipy, które Państwo znają, to proszę machnąć ręką. Kiedyś widziałem faceta, który szedł ulicą i się zaśmiewał, a od czasu do czasu machał ręką. Pytałem go, co jest. On mówi, dowcipy sobie odpowiadam. A kiedy pan macha ręką, to co? No to znaczy, że już go kiedyś słyszałem. Także jakby Państwo słyszeli, proszę nie gwizdać, tylko machnąć ręką. To co, bawimy się dalej? Słyszeli Państwo, jak rozmawiają dwie dżownice, jedna do drugiej mówi, gdzie twój mąż? A wiesz, wyciągnęli go na ryby. A co myśli kura, która ucieka przed kogutem? Zrobię jeszcze dwie runki dookoła kurnika, żeby nie myślał, że jestem taka łatwa. A jak pies biegnie przez pustynię, to co myśli? Jak do cholery nie znajdę jakiegoś drzewka, to się chyba zesikam. Państwo się dzisiaj rozliczyli już z tymi pitami, macie to z głowy? No, mistrzu tam się nie rozliczał, to ja czuję to. A, będziemy mieli kolejnego solistę, ale to w swoim czasie. Bo ja słyszałem taką historię o zwierzątkach. Pędzi zając przez las, a troszeczkę szybciej nadepnął ślimaka i ślimak mówi, ty, zając, co ty tak się śpieszysz? Ty mógłbyś uważać. Słuchaj, jest izba skarbowa w lesie, muszę uciekać. A dlaczego musisz uciekać? No jak sobie to wyobrażasz? Ja mam futro, żona futro, dzieci futra, no jak ja się z tego wytłumaczę? Tutaj ślimak zaczął popylać. I coraz szybciej biegnie, spotyka bociana. Bocian mówi, ślimak, a co ty tak szybko idziesz? Słuchaj, izba skarbowa w lesie. Musimy uciekać. A dlaczego ty uciekasz? No zobacz, ja mam dom, żona ma dom, dzieci mają domy, ja się z tego nie wytłumaczę. Bocian wzbił się i poleciał do Afryki. Przyleciał, a pawian go pyta, bocian, przecież ty za wcześnie przyleciałeś tutaj do nas. Dlaczego? A bo wiesz, u nas tam w lesie izba skarbowa krążyła i... No to dlaczego uciekałeś? No jak sobie wyobrażasz, ja wakacje za granicą, żona wakacje za granicą, dzieci wakacje za granicą. A pawian mówi, ty, to jest kraj, raj dla nas. Ja goła dupa, żona goła dupa. Dwie sąsiadki rozmawiają. Jedna mówi do drugiej, pani wie, mój mąż to mnie chyba zdradza. No co pani? No tak, no szósta i jeszcze go nie ma w domu. Pani to zaraz o najgorszym. Może po prostu pod auto wpadną.
Proszę pani wie, co się stało? Wczoraj mój chłop szedł do piwnicy po kartofle i złamał nogę. Matko boska, i co pani zrobiła? Jak to co? Makaron ugotowałam. Przychodzi kobieta do adwokata i mówi: chciałabym się rozwieść z mężem, ale z jego winy. No ale co, pije? No pan żartuje, dałabym mu. A to może pieniędzy nie oddaje. Sama sobie biorę. No to nie wiem, jak ja mam załatwić, żeby to było z winy męża. No musi być jakiś powód, no może zdrada. O, drugie dziecko nie jest jego. No może ktoś z państwa się przyzna do dziecka. Państwo oczywiście, mam nadzieję, korzystacie z internetu, prawda? No właśnie. Wiecie, w Stanach Zjednoczonych była taka sytuacja, jak pamiętacie mapę Stanów Zjednoczonych, no Polacy na pewno pamiętają, wiedzą, jak to wygląda na górze, tam ten Nowy Jork, te takie duże miasta, a na dole Floryda. No i kiedyś jeden facet z żoną się umówili, że pojadą na weekend taki przedłużony, jak ten nasz tutaj. Oni też mają taką dłuższą majówkę. Żona nie mogła wyjechać razem z nim, więc on pojechał wcześniej. Jak tylko przyjechał na tę Florydę, to od razu patrzy, jest internet, wysłał do niej maila, ale się niestety pomylił o jedną literkę i mail trafił do wdowy po pewnym pastorze, która właśnie wróciła z pogrzebu, włączyła komputer, żeby sprawdzić, czy są jakieś może nekrologie, jakieś kondolencje, coś takiego. Syn znalazł ją po godzinie zemdloną przed tym komputerem i czyta na ekranie. Do moja ukochana żona. Temat: jestem już na miejscu. Treść. Wyobraź sobie, że mają tu już internet, więc od razu piszę do ciebie. Wszystko jest przygotowane na twój jutrzejszy przyjazd. Kiedyś spotkałem dwóch, Romea i Julię. Julia mówi: Romeo, nawet nie wiesz, co targa moim wnętrzem. A Romeo mówi: no tak, ale mówiłem, bo mnie też coś jest. Mówiłem, żebyśmy nie popijali śliwek browarem. Widziałem taką scenkę pod moim domem. Młody człowiek odprowadza dziewczynę do domu, no i jak to zawsze wieczorem, jak się nie chce puścić jej, no i tak stoją, on tak jedną rękę oparł o ścianę z jednej jej strony, drugą z drugiej i tak cały czas mówi: no pocałuj mnie, no pocałuj mnie. A ona się tak broniła i nagle otwierają się drzwi do domu, wychodzi facet w piżamie i mówi: panie, ja pana pocałuję, moja żona pana pocałuje, nawet sąsiedzi pana pocałują, ale zdejmij pan rękę z domofonu.
Wdzięcznym tematem anegdot są też dzieci. Mama pyta, czego ryczysz? A mały mówi, bo tata mnie zbił dwa razy. Jak to dwa razy? No za pierwszym razem jak mu pokazałem świadectwo, a za drugim jak mu powiedziałem, że to jego. Trzy babcie rozmawiają. Powiedz mi, mówi jedna do drugiej, co będzie robił twój wnusio, no jak dorośnie? No mój to chyba będzie lekarzem, bo cały czas bawi się i robi misiowi i lali zastrzyki. A no tak, a twój? No mój to chyba będzie ogrodnikiem, bo tam przesadza kwiatki, podlewa. A twój, pytają trzeciej, mój to chyba będzie lotnikiem. Lotnikiem? A co robi? Nie wiem, wącha jakiś kleje, potem mówi, ale odlot, babciu. Dziecko mówi do mamusi, mamusiu, mamusiu, a tatuś to wczoraj z panią Basią, jak ciebie nie było, to w garażu weszli i pani Basia zdjęła bluzkę. Matka mówi, nie opowiadaj, przy obiedzie powiem ci, powiesz to ojcu. No, siedzą przy obiedzie. Matka mówi, no proszę, proszę, powiedz, co widziałaś, powiedz. No, to ja widziałam, jak tatuś i pani Basia w garażu i pani Basia zdjęła bluzkę, a potem to robili to, co ty z wujkiem Bogdanem, jak tata był na ćwiczeniach. Pośpiewacie razem z nami trochę?